Czy kiedykolwiek pomyślałeś, że strata może zamienić się w największą szansę w twoim życiu? To historia rodziny, która odkryła znaczenie prawdziwego bogactwa dopiero wtedy, gdy musiała porzucić to, co uważała za niezbędne. Dawno, dawno temu żyła sobie skromna rodzina, która mieszkała na małym gospodarstwie. Głowa rodziny, Giacomo, był dobrym i pracowitym człowiekiem, zawsze wdzięcznym za najmniejsze rzeczy w życiu. Razem z żoną Marią i dwójką dzieci wiedli skromne życie, utrzymując się na utrzymaniu jedynej krowy, istoty, która była dla nich wszystkim. Dzięki niej produkowali mleko, masło i sery, które sprzedawali, aby zarobić minimum. Każdego ranka Giacomo wstawał wcześnie, aby wydoić krowę i udać się na rynek. Jego dzień upływał na prostych gestach, takich jak uprawa małego ogródka warzywnego czy naprawa stajni. Maria natomiast zajmowała się domem i dziećmi, ucząc je szacunku i wdzięczności. Pomimo trudności, Giacomo był pewny siebie i optymistyczny. Maria natomiast zaczęła odczuwać ciężar życia złożonego z poświęceń i wyrzeczeń. Ich krowa była błogosławieństwem, ale i ograniczeniem. Wszystko zależało od niej, a strach przed jej utratą był ciągły. Pewnego dnia, gdy Giacomo doił krowę, zobaczył starszego podróżnika zbliżającego się błotnistą ścieżką. Mężczyzna, owinięty w znoszony płaszcz, wyglądał na wyczerpanego i zmarzniętego. Giacomo, wiedziony wrodzoną dobrocią, serdecznie go przywitał i zaprosił na odpoczynek do ich skromnego domu. Maria początkowo się nie zgodziła. Mamy tak mało, a teraz musimy się tym dzielić z nieznajomym? Zapytała zirytowana. Ale Jakub odpowiedział jej łagodnie. Bóg zawsze dał nam wystarczająco dużo i żaden akt dobroci nas nie zuboży. Maria, choć niechętnie, zgodziła się. Starzec, który przedstawił się jako Zacheusz, wyjaśnił, że jest podróżnikiem szukającym orzeźwienia po długiej podróży. Powiedział, że ma dar obserwowania sytuacji ludzi i udzielania im rad, które mogą ich zainspirować lub poprowadzić. W zamian za gościnę obiecał zostawić coś, co może odmienić ich życie. Podczas kolacji Zacheusz opowiadał historię o odległych krainach i ludziach, którzy po wielkich wyzwaniach znaleźli nowe ścieżki. Dzieci słuchały oczarowane i nawet Maria, choć zachowała ostrożność, uśmiechnęła się, słysząc słowa starca. Następnego ranka Zacheusza już nie było. Na stole w kuchni zostawił list. Dziękuję za życzliwość. Postanowiłam podarować ci coś, co pomoże ci w trudnych chwilach. Sprawdź kuchnię.
Podekscytowana rodzina wbiegła do pokoju i znalazła stół zastawiony jedzeniem, mięsem, serem i zapasami wystarczającymi na miesiące. Przez chwilę poczuli ulgę. Kiedy jednak wyjrzeli na zewnątrz, zdali sobie sprawę, że krowy już tam nie było. Zacheusz to wziął! Wykrzyknął zszokowany Giacomo. Krowa zniknęła bez śladu i od razu podejrzewali podróżnika. Wściekłość i rozpacz ogarnęły rodzinę. Stracili wszystko. Z ciężkim sercem Giacomo zdał sobie sprawę, że narzekanie niczego nie rozwiąże. Resztki jedzenia postanowił wykorzystać na przeżycie, a pieniądze uzyskane ze sprzedaży części zapasów na zakup nasion i kurczaków. Zaczął uprawiać ziemię i dywersyfikować swoją działalność. Pierwsze razy były trudne. Giacomo, przyzwyczajony do pracy z krową i małym ogródkiem warzywnym, stanął przed wyzwaniem uprawy większych działek bez doświadczenia. Ziemia wydawała się twarda i niegościnna, a pierwsze próby sadzenia nie przyniosły oczekiwanych rezultatów. Były nieudane zbiory, dni nieustannej pracy i bezsenne noce spędzone na planowaniu nowych strategii. Maria mimo trudności nie poddała się. Ich dzieci również zaczęły pomagać, jak tylko mogły, zbierając drewno, przynosząc wodę ze studni oraz pomagając w sadzeniu i zbieraniu warzyw. Kierowała nim determinacja Giacomo i wsparcie rodziny. Kiedy kury w końcu zaczęły produkować jaja, był to moment ogromnej radości. Maria ostrożnie umieściła je w wiklinowych koszach, a Giacomo zabrał je na lokalny targ, gdzie znalazł stałych nabywców. Pierwsze zarobki, choć skromne, zostały mądrze zainwestowane. Postanowili poświęcić się bardziej uprawie warzyw. Z cierpliwością i zaangażowaniem eksperymentowali z różnymi odmianami, dowiadując się, które najlepiej pasują do ich gleby. Każdy mały sukces, taki jak pierwsze obfite zbiory, dawał im motywację do dalszego działania. Handlowali częścią swoich zbiorów z innymi rolnikami, aby zdobyć niezbędne narzędzia i materiały, wzmacniając swoje zasoby i determinację. Każdy najmniejszy postęp wzmacniał ich zdolność do pójścia do przodu. Z biegiem czasu pola zaczęły przynosić coraz lepsze owoce. Giacomo nauczył się obserwować glebę, wybierać odpowiednie nasiona i cierpliwie opiekować się roślinami. Rodzina posadziła drzewa owocowe, a pierwsze pędy były źródłem wielkiej nadziei. Zbiory poprawiały się z sezonu na sezon, a dzięki nowym dochodom w końcu mogli kupić więcej krów. Gospodarstwo zmieniło się na ich oczach. Niegdyś niewielka działka stała się teraz bujnym miejscem pełnym życia.
Na podwórkach pasły się zwierzęta, pola były zielone i żyzne, a dom, choć prosty, był pełen ciepła i zadowolenia. Każdego dnia Giacomo dziękował za lekcje, których się nauczył i siłę, którą znalazł w swojej rodzinie. Dzieci nauczyły się pomagać w polu i opiekować się zwierzętami, zamieniając trudności w projekt rodzinny. Po kilku latach nie tylko udało im się przetrwać, ale także zamożnieli bardziej niż kiedykolwiek sobie wyobrażali. Mała farma była teraz bujnym miejscem, pełnym życia. Pewnego dnia Zacheusz wrócił na farmę. Nie rozpoznał miejsca. Tam, gdzie kiedyś stała nędzna chata, teraz stał przestronny dom, otoczony zwierzętami i zielonymi polami. Giacomo, widząc jego przybycie, wybiegł pełen złości. Jak śmiecie nas zdradzać? Zabraliście nam jedyne źródło utrzymania. Zacheusz spokojnie odpowiedział: masz pełne prawo się złościć, ale pozwól, że cię o coś zapytam. Gdybyś nie stracił krowy, zrobiłbyś to wszystko? Giacomo milczał. Zastanowił się nad tymi słowami i zdał sobie sprawę, że Zacheusz miał rację. Utrata krowy zmusiła go do odnalezienia siebie na nowo, rozwoju i odkrycia zasobów, o których istnieniu nie miał pojęcia. Następnie Zacheusz dodał z uśmiechem: ale myślę, że teraz chcesz znowu zobaczyć starego przyjaciela. I krowa pojawiła się z drogi, żywa i w doskonałym zdrowiu. Nosiłem ją ze sobą przez jakiś czas, abyś mógł odkryć, że jesteś silniejszy niż myślałeś. Giacomo wzruszony objął Zacheusza i zrozumiał, że ten człowiek nie był zdrajcą, ale nauczycielem, który odmienił ich życie. Ta historia uczy nas, że czasami trzymamy się tego, co daje nam bezpieczeństwo, nie zdając sobie sprawy, że to nas powstrzymuje. Trudności mogą być bolesne, ale często są początkiem transformacji. A czasami to, co uważamy za stracone, może powrócić, ale dopiero po nauczeniu nas niezbędnych lekcji. A ty? Czy zdarzyło ci się kiedyś, że wszystko wydawało się stracone, ale okazało się błogosławieństwem? Napisz to w komentarzu. Twoje doświadczenie może być światełkiem nadziei dla kogoś innego, kto stoi przed podobnym wyzwaniem. Podziel się tą historią z każdym, kto twoim zdaniem może jej potrzebować. Prosty gest, taki jak opowiedzenie historii, może otworzyć nowe horyzonty i skłonić do myślenia. A jeśli ta historia cię poruszyła, zostaw lajka i zasubskrybuj kanał, aby poznać więcej historii, które inspirują serce i duszę. Dziękujemy, że jesteście tu z nami i do zobaczenia wkrótce przy kolejnej historii.